Witajcie, witajcie w drugiej części, nie wiem po co się witam, to jest druga część odcinka czwartego, bo jak zwykle musiało mi się wyłączyć. No i wiecie, no i jak zwykle. No to będzie druga część, bo musimy ten dom wreszcie zbudować. Znajdę jakiś fajny teren do tego. Poczekaj, na hita nie zabijam tym mieczem. A nie, zabijam, coś mi się wydawało. Tu będzie idealnie, tak przy piasku. Mam pomysł. Zrobię sobie platformę. Na przykład... No dobra, niech będzie z drewna. Tu będzie drabi. Mam, mam bardzo fajny pomysł na dom. Tu będzie... Tu będzie... W ogóle mogę strzelać sobie strzał? Pewnie nie. Będzie taka drabinka i tu będzie taki dom. Tu będzie, to fajnie mi wyjdzie. O. Tego tu nie ma. W ogóle sobie drabinki już zrobię. Czy to będzie fajny dom? Jak dla mnie. Drabinki się... Zapomniałem, jak się drabinki robiło. I ze mnie Minecraft chyba tak o. O. No trzy wystarczą? Nie. Niestety nie. O. Nie mam miejsca wyku. To że tu dwie. Czy to wywalę? W ogóle wywalę niepotrzebne rzeczy. To... Mi piasek się przyda. Nie po to go zbierałem, żeby teraz go wyrzucać. Kaktus się nie przyda. Pióra jakoś niezbyt. Nic się przyda. Jajko. Ciast i tak nie robię. Szmaragdy na pewno. Skóra nie. Żelazo na pewno. Kości na psa. Jabłko. Złote jabłko. Skąd? A złote jabłko mam z tego, z tych. Z, jakby co to, jakby ktoś, jakby coś się to złote jabłko mam z tego. Z tej takiej piramidy pustynnej. Tym, że trapdora zrobię. Tylko jak się tworzyło trapdora? Chyba jakoś tak. Aha. No nic nie pamiętam, a se przypominam. Jakie lagi w ogóle przez ten deszcz, nie czekajcie. Podwyższę sobie włączę ten deszcz. A.
Jeśli mi się też kończy, to już jak mi się skończy, już żelazny zrobię. Da się wejść? Dobra, idzie wejść. To spoko. To wszystko wygląda lepiej będzie z drugiej strony. Co za... Gdyż na świecie nie ma żadnego płaskiego terenu, to polecam zrobić takie coś. Dom na wysokości. O, tylko na ile bym mógł go zrobić? To tu od wejścia to będzie raz. Stąd będzie liczył raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak będzie sześć, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Będzie na tyle. Teraz. No nie tak. No nic się nie da złapać. Gdzieś na tyle to chyba będzie. A co jeszcze? Jak zwykle z daleko. To już sobie już zejdę tutaj. Serio drewna mi nie wystarczyło? Miałem tyle drewna. Aż tak ileś. Już prawie w ogóle nie mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo tak już, jak już od razu, to życzę wam wesołych świąt. Tak już, z, jak już nagrywam. O, teraz jest dobrze. Dobra, na razie wypełnię to, to co, tym, co mam. To jeszcze będzie trzeba i tak pójść po kolejne. Coś jeszcze ściany trzeba zrobić. Podłogę. Zazwyczaj jak sobie buduję domki na P S-ie, to zazwyczaj robię bez podłogi. Po prostu podłoga to trawa. Tak zazwyczaj.
<clears throat> Akurat, no jeszcze zaraz będzie noc. W ogóle żadnych owieczek nie ma. Mi się przydały takie trzy to wełny. No muszę tu już zrobić piecyk. Tak się nie da. Piecki, crafting już od razu. Gdzie? Ja kiedyś się crafting zostawiłem gdzieś. Je. Nie wierzę w siebie. Moje zdolności do gubienia. Sobie przepalę jedzenie. Na razie to se zjem. Co to ma być? To wygląda jak krzyż. A w drugą stronę jak miecz. I wygląda prawie jak mój celownik. I dobra, to... To tu muszę rozświetlić. Nie, nie jak zwykle, nie ma miejsca, więc muszę iść po te głupie drewno. Myślę, że wiosę zostawiłem. Ile mam węgla? Aha, przecież w piecyku jest. No teraz tak z, z, ze stack sobie pozbieram. To na pewno nie wystarczy. I też napiszcie w komentarzach, czy ten, jak to się nazywa, czy zrobić drugie piętro. Tak teraz zastanawiam się, zrobić sobie drugie piętro, czy nie. Ja się nie mogę tak zdecydować. trzydzieści. Tak to zobaczę, na jakim ja trybie gram. Aha, normalny. Słyszałam zombiaka, ale nie wiem gdzie dokładnie. Może tyle wystarczy. To ja może już pójdę, albo się to zetnę.
O, jabłko. Mm, ja tam nie idę. Ja idę na górę. No parkour mi z ziemi po prostu. Gdzie teraz?